Witamy w kolejnym odcinku, ze mną jest Kasper tam na dole, jeszcze się nie wita. I dzisiaj Kasper opowie wam historię o tym kamieniołomie i przerobimy go dla zwiedzających. Tak jak ten kamieniołom. Właśnie, pyk, ja skopiuję sobie rzeczy od razu. I proszę Państwa, przechodzimy tutaj do tego kamieniołomu, kamieniołomu. Wczoraj nagrywaliśmy inny odcinek, gdzie ten kamieniołom, no, gdzie była praca w kamieniołomie, mogliście go lepiej poznać. O, dzień dobry, cześć.
O, siema! Siema widzowie.
O, właśnie to jest ten kamieniołom i my go będziemy przerabiać do zwiedzających.
Tak.
Tak, dokładnie tak będzie.
I ja opowiem historię. No to tak, rozpoczynając już powoli. Yy... Oczywiście początki tego kamieniołomu nie były w tym samym czasie, co, po, co początki tamtego kamieniołomu, czyli on powstał już na początku lat yy, na początku lat yy, dziesiątych dwudziestego wieku, czyli na początku dwudziestego wieku generalnie. Yy, a dokładnie był to rok yy, tysiąc dziewięćset jedenasty.
Ups.
On został stworzony, zostały, zostało wykopane pierwsze jakby, yy, pierwsze jakby bloki.
Hehehe.
No i, z, no i się zeszło do, na ten poziom, mniej więcej na ten, pokaż, tu u góry, spójrz na górę.
Już, już, już.
Tutaj, to, na tym poziomie kopali.
No.
Niestety, jako że na takim poziomie zbytnio nic się nie da znaleźć, bo to była, to była druga część tego kamieniołomu, bo w tamtym miejscu oczywiście przestano już powoli kopać, więc zbudowano ten. Oczywiście w trakcie wojny, no tak samo jak w tamtym, było to miejsce zajęte przez trzecią Rzeszę, z tego względu, no wiadomo co tu było. E, kopali tam wtedy niewolnicy. Potem, jak już było po wojnie, ono przestało jakby funkcjonować, zaczęto kopać znowu tylko w tamtym, a ten no trochę tak o nim totalnie zgasło. Nie było o nim praktycznie nic. Yy, a pod koniec lat dwudziestych właśnie ten, ten kamieniołom bardziej wznowion. A, no tutaj nie będzie nic. Dobra, może być.
No, ja chciałem tak, żeby to było tak fajnie, wiesz, tak o. To można zobaczyć.
No, yy, skończono tam. Skończono tam robić i zaczęto tutaj. Niestety ta, no, jest los ten sam co z tamtym. Zamknięto kamieniołom i przestano tutaj yy, kopać. Z tego względu no, ten kamieniołom jest młodszy, ale no, stanowczo większy, nie?
To są stare rusztowania, ja bym je zostawił.
Dziękuję bardzo. Tak, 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 tak. To są właśnie rusztowania, które zostały święte zaraz po drugiej wojnie i one oczywiście zostały dwa razy wymienione, ale no i się dalej jakoś trzymają, tak.
No tutaj tak.
Jeszcze taka ciekawostka.
Hmm.
Tu mamy widoczny stary szyb, w którym wieziono właśnie budulce, które zostały tutaj wydobyte. Tędy właśnie wieziono, są one bardzo stare, nie wymieniamy ich ze względu na historię z nimi związaną. Oczywiście pod koniec już działalności były one w bardzo złym stanie, zbytnio nie działało tu nic. Przestawały one działać. Jednak jakoś, jakoś jeszcze zostały, nie? O właśnie, tutaj takie mamy bardzo dużo jakichś e, żwirów, które niestety opadły jeszcze z dołu i no jakoś się, jakoś, jakoś tu zostają.
O. Z góry.
Jeszcze oczywiście mogą w każdym momencie się zacząć jeszcze sypać jakieś rzeczy. Tylko no tu nigdy nie wiadomo, co tu się może, co tu się może wydarzyć, nie? No, to jednak, to jednak jest, to jednak jest kamieniołom, to jednak jest kamień, tu wszystko może się wydarzyć z tym. No, więc nie, niestety, niestety tak to wygląda.
No.
No. Tu mamy y, tak zwane stalaktyty, stalagmity.
Stalaktyty i stalagmity.
Nie ma tutaj stalagnatów, z tego względu zostały one zniszczone. Jednak, jednak były.
A chwila, stalagnaty to były połączone takie?
Tak, stalagnaty to były te połączone stalagmity ze stalaktytami. A tutaj nie.
A wiesz, że tak się da w Minecrafcie?
Ale no nie róbmy tego, bo to jest historia, nie? Nie można.
No tak, tak, tak.
No, dlatego tutaj w tej kopii, w tym kamieniołomie stalagnatów nie ma. Są tylko stalagmity i stalaktyty.
Dobra, tu już. No, dobrze. E, tutaj teraz przerwa mała. E, od tego, od... Od, tak, no! Kacpra przewodniczącego, który teraz udał się na kawę. Tutaj takie zabezpieczenia damy. Dobrze. Proszę, no będzie tak.
E, czy niestety mieliśmy lekkie problemy techniczne.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak. Wiemy o tym.
Musiałem się wyciszyć. Musiałem to wyciszyć.
Wiemy. Wie, wiemy, rozumiemy jak najbardziej.
Tak, tutaj mamy bardzo starą kopalnię, to jest bardzo stare jakby miejsce wykopa-, wykopania. Tutaj najprawdopodobniej była jedna z większych rud jakiegoś węgla.
Co mi się stało, dobra.
No, jak wie. O kurde, tu jest ej, lol, serio wielka. O kurde. Nie, tu, tu trzeba to zamknąć. To jest bardzo niebezpieczne.
Znaczy tu będzie, tu będzie ten, taka kurtka tak jakby. No, no tak, tu będzie, tu będzie płotek.
To musi, to musi być płotek, no. Ewidentnie. Bo tam po prostu, no...
Tak.
Nie da się tam wejść.
Ale tu nawet planowałem płotek jak coś.
Tak, no. Tam, tam, tam będą jakieś wejścia dla tych takich, co się w tych takich ciasnych pomieszczeniach mieszczą, jakby, wiesz o co chodzi.
Aha, tak, tak, tak.
Taki sport jest.
O, no i proszę. Taka tutaj ta kopalnia jest. Tutaj jeszcze zrobimy jakieś przejścia. Dobra. Mm. Tu można zobaczyć jeszcze.
Tutaj jeszcze też robię.
Aha. No tak mniej więcej, żeby były tam płotki. Pomiń to, nienawidzę tej, tej muzyki.
O kurde. To już jest tak wkurzająca piosenka, no.
No ja nienawidzę tego, tych...
Ej, Kar- Karol?
Co?
Ups.
Nie, tutaj będzie zamk...
Dam, dam, dam.
Wiesz, co ja tu zrobił? Tutaj będzie taki wielki... Tu będzie taka, taka wielka, taki wielki taras widokowy.
Hmm?
Tak.
O, tak oświetl- ja tu oświetlę tak mega fajnie.
Mam pomysł na to. Tak, tak, tak.
Ej, ale ona jest wielka, nie?
Oj. Możliwe, że zrobimy z tego dwie części. Tak, zrobimy z tego dwie części, bo mam jeszcze pomysł na drugi. Na to. Więc zrobimy z tego dwie części.
Patrz, jakie to jest byka, nie?
O, proszę.
O no.
Tu będzie tak. Proszę bardzo. Tutaj, tutaj nie, tu już płotków nie będzie moim zdaniem, bo tu już tak wiesz.
Nie no, tu, tu muszą być, tu muszą być.
Bo tu już jest takie fajne. Tak.
O, dotąd i dotąd, o.
No, tak. O, ej, wygląda genialnie to.
Tak, tu mamy taras widokowy.
Ale jeszcze coś bardzo ważnego. O.
Jezus, ej, to w ogóle już nie wygląda jak to, to już tak teraz... O właśnie, no.
Te łańcuchy podtrzymujące to wszystko, tą konstrukcję. Żeby ta konstrukcja się nie, nie zawaliła. I po dwóch stronach to zrób teraz przy tym.
Tak wiem.
No. Teraz zrobię tutaj też. Po drugiej stronie też, tutaj. Bo mam genialny pomysł na tą kopalnię.
Mega mi się podoba ta piosenka.
Jest git.
Jeszcze tutaj, no właśnie. Kurde, nie trafiłem.
O, dobra. Tutaj może jeszcze jakieś.
A, i można powiedzieć, zaczęliśmy taką nową serię, czyli poznajemy jakby ukryte rzeczy na Zygwintach.
Tajemnice Zygwint, może tak. Tajemnice.
Tajemnice Zygwint, dokładnie.
Tajemnice Zygwint.
Tajemnice Zygwint.
O, i to wygląda genialnie.
Możecie pisać w komentarzach na przykład, czego historię chcecie się dowiedzieć, na przykład skąd się wzięła katedra w Miedźnie, takie rzeczy.
No.
Możecie pisać w komentarzach, to, o czym byście chcieli się dowiedzieć.
Dobrze, będziemy kończyć ten odcinek.
Będziemy kończyć ten odcinek, tak, dokładnie.
I widzimy się w kolejnej części jutro, znaczy pojutrze.
Pojutrze, tak.
No i miłych wakacji życzymy. Do następnego odcinka.
A właśnie, odcinki są o dwunastej teraz, to jest, nasze wakacje są o dwunastej.
Tak. No. Do następnego odcinka.
No, to pa pa.
Cześć.